Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem, który no po prostu muszę nagrać, bo się bardzo niecierpliwicie. I ja to rozumiem, okej. Dlatego nagrywam ten film w takim niecodziennym miejscu, bo obecnie znajdujemy się na wakacjach. Stąd też nagrywam dla Was oczywiście vloga. No natomiast widząc, czytając Wasze wiadomości, komentarze i tak dalej, które spływają pod ostatnim filmem właśnie, stwierdziłam, że nie mogę czekać z nagraniem tego filmu i tymi informacjami na czas po naszych rodzinnych wakacjach, bo taki był plan. Stwierdziłam, dobra, to jak ja jestem w pokoju i nasza córeczka śpi, bo musi sobie po prostu, wiecie, mały babyk wypocząć też w ciszy troszeczkę w ciągu dnia, no i jak jest taka najwyższa temperatura też w ciągu dnia, to przychodzę do pokoju, no a reszta <laughs> rodzinki oczywiście się bawi, więc mamy ciszę, spokój i mogę nagrać ten film dla Was i postaram się go zmontować jeszcze dzisiaj wieczorem i wrzucić. Także tak, nagrywam z hotelu, z naszego pokoju hotelowego i odpowiem na te najważniejsze pytania, które mi piszecie wręcz masowo. Boże, próbuję się wypowiedzieć i znowu mam chaos w głowie, <laughs> znowu nie mogę skleić zdania. No więc tak, najważniejsza rzecz jest taka, że to, że nie powiedziałam Wam o wieku i imieniu, to nie było zamierzone. Pamiętajcie, że kiedy nagrywałam film, że Arife do nas dołączyła do naszego, tutaj do naszej rodzinki, to już był jakiś czas po. Najwcześniej wspomniałam o tym na Instagramie, ale jak mówiłam do Was w filmie, że mamy córeczkę, no to to już było, wiecie, po tych emocjach, które opadły i tak dalej. Te filmy, które widzicie na moim kanale obecnie, to są filmy nagrywane, jak wiecie, tego samego dnia, dzień przed, więc towarzyszyły nam ogromne emocje, było to bardzo świeże i dalej jest dla nas świeże, ale jakby już ogarniam trochę bardziej, więc to nie było specjalnie, że Wam nie powiedziałam. Mówię teraz, tak jak widzicie, nagrywam ten film, żeby jak najszybciej Wam ten film tutaj udostępnić i pewnie on pójdzie przed tym pierwszym vlogiem rodzinnym naszej czwórki, a tam chyba już nie mówiłam o imieniu, bo wiedziałam, że nie powiedziałam, to mówię to tak we vlogu, tak dziwnie, nagram dla Was film z pytaniami i odpowiedziami. Chciałam ten film w ogóle nagrać i puścić po naszych wakacjach, ale no puszczę wcześniej film. Będziecie mieli po prostu więcej filmów. <laughs> Tak, więc nagrywam tutaj w pokoju hotelowym. Postaram się dzisiaj zmontować, jak malutką położę spać i dla Was udostępnić.
Więc zacznijmy od kwestii wieku i imienia. Jeżeli chodzi o imię, to też jakby nie byłabym Wam w stanie, nawet jakbym chciała powiedzieć pierwszego dnia, bo musieliśmy tak naprawdę z Gökhanem usiąść i jakby potwierdzić wszystko. Najpierw przejdźmy do wieku. Nasza druga córeczka trafiła do nas w wieku 3 miesięcy, więc jest bardzo malutka. No więc tak, nasza córeczka trafiła właśnie do nas w wieku 3 miesięcy, dokładnie miała 3 miesiące i 3 dni, jak ją poznaliśmy i zabraliśmy do domu, więc to jest bardzo malutkie jeszcze dzieciątko. Czy się z tego powodu cieszymy? Oczywiście, że się cieszymy. Po pierwsze, dla dziecka to jest super rzecz, bo jak wiecie, takie malutkie dzieci po prostu wtedy no, nie pamiętają wielu rzeczy. Więź między dzieckiem wami nawiązuje się automatycznie i tu mówię też właśnie z punktu widzenia dziecka. To dwuletnie dziecko, ono już jest świadome wielu rzeczy. Ono już ma jakiś tam charakter, więc to nie jest tak proste jak w przypadku takiego maluszka. Więc cieszymy się z tego, cieszymy się też właśnie, że no, nie będzie miała wspomnień sprzed czasu bez nas. I Arife nie wiem, czy będzie miała, no niby się mówi, że od 3 lat, ale myślę, że dziecko, które przeżyło jakieś tam takie ogromne traumy, być może jakimś tam, no nie wiem, nie jestem naukowcem, ale z tego co wiem, to nie. Więc tak, 3 miesiące super wiek, jest naprawdę fajnie. Czy my chcieliśmy dziecko w takim wieku? Oczywiście, że chcieliśmy. Ogólnie mieliśmy taką dość sporą rozpiętość wiekową. Od 0 do 4 lat nam po prostu zależało, żeby nasza druga córka była na pewno młodsza od Arife. I się udało. I powiem Wam, że różnica wieku między dziewczynami moim zdaniem jest idealna, bo to jest taki wiek, że jeszcze Arife jest mała, ale jest już na tyle duża, że no Arife jest bardzo samodzielnym dzieckiem. To na pewno też zależy od jej charakteru, ale my też tak ją zawsze wychowywaliśmy, zawsze wspieraliśmy ją. Pewnie gdzieś tam na filmach widzieliście takie rzeczy, że ona bardzo aktywnie uczestniczy w życiu naszym rodzinnym i nam pomaga, więc Arife jest samowystarczalna tak naprawdę. Ona się ubierze sama, ona się rozbierze sama, ona się wykąpie sama. Oczywiście nasza rola jest taka, żeby jej w tym pomagać, uczestniczyć na zasadzie takiej, by dbać o jej bezpieczeństwo. No nie wiem, żeby sobie krzywdy nie zrobiła pod prysznicem. Natomiast no to już nie jest takie malutkie bobo, które trzeba umyć, które trzeba nakarmić, które trzeba ululać do łóżeczka, tylko wiecie, no przeczytamy jakąś książkę i ona idzie sobie spać. Także tak, jak już Arife tak nam wyrosła, I zrobiła się samodzielna, to z jednej strony jako rodzic człowiek się cieszy, że jest bardzo samodzielna, wszystko sobie ogarnie, ale z drugiej strony no łezka w oku się kręci, bo jeszcze tak niedawno była malutka i tak oj, oj, oj. Z jednej strony człowiek się nieraz męczy, zmęczony jest, bo ciągle trzeba tym dzieckiem się zajmować, ale jak już wyrośnie i <laughs> wszystko wokół się zrobi, to też jest smutno, więc wiecie, nie dogodzisz. No i teraz mamy malutką 3-miesięczną córeczkę, więc tak, więc no jest fajnie, tak, jeżeli chodzi o wiek. Przejdźmy do imienia, które chyba jest tutaj najważniejszą informacją, na którą wszyscy czekają. Więc, tak jak wspomniałam, nie moglibyśmy, nawet jakbyśmy chcieli, przekazać Wam informacji o imieniu tego pierwszego dnia, czyli w tym ostatnim filmiku, dlatego że to my nadaliśmy imię naszej drugiej córce. I teraz wyjaśnię sytuację. Jeszcze raz, bo tutaj dość sporo nowych osób dotarło. Pewna informacja nieprawdziwa jest gdzieś tam powielana. Arife nie jest przez nas adoptowana. My jesteśmy rodziną zastępczą dla Arife. Najpierw zostaliśmy rodziną zastępczą, a drugą tą całą procedurę, którą przeszliśmy, to w takim celu, aby zaadoptować kolejne dziecko. Dlaczego tak było? Dlatego, że kiedy chcieliśmy przystąpić do właśnie tej procedury adopcyjnej, jeszcze nie spełnialiśmy warunków. Musieliśmy spełnić jeden z dwóch warunków, czyli być po ślubie 5 lat, taki staż małżeński. My jeszcze wtedy tego stażu nie mieliśmy. Albo oboje z nas musiało przekroczyć 30 rok życia. Mój mąż już był po 30, jeszcze byłam przed 30, bo między nami jest różnica 5 lat. No i nam właśnie zaproponowano zostanie rodziną zastępczą. Oczywiście my mieliśmy w głowie takie myślenie, no ale tak jak w Polsce to wygląda, czy w innych krajach, że to jest taka bardziej przejściowa sytuacja dla dziecka i że dziecko z wami nie zostanie i tak dalej, więc odbyły się rozmowy, uświadomienie nam, jak to wygląda w tureckim systemie i w tureckim systemie tak to nie wygląda jak chociażby w Polsce. Ja bym to porównała do adopcji otwartej. Oczywiście dziecko jakby nie jest zaadoptowane przez nas, więc nie ma w akcie urodzenia naszych danych, nie ma naszego nazwiska i takie najważniejsze rzeczy musimy zgłaszać, musimy prosić jakby o podpisy, o pozwolenie, ale z praktyki Wam powiem, że to nie jest absolutnie żaden problem. My z Arife byliśmy w Polsce, wyrabialiśmy paszport, no nie wiem, miała też operację przeprowadzaną migdałków, więc jakby nie możemy jako rodzice, jak normalnie rodzice podpisują właśnie na przykład w przypadku operacji podpisać sobie ten dokument, tylko zgłaszamy do naszych urzędników i oni absolutnie nie robią problemu. To jest taka w sumie formalność, Wam powiem.
Więc Arife jest u nas w pieczy zastępczej, dlatego że obecnie nie jest możliwe jej zaadoptowanie. Liczymy na to, że kiedyś to będzie możliwe i ją na pewno wtedy adoptujemy bez mrugnięcia okiem. W ogóle wtedy my mamy pierwszeństwo, to nie jest tak, że od nas ją zabierają i jakaś tam właśnie jak jest lista rodzin, które czekają na dziecko, to że ich się pytają. Nie. I my jesteśmy jako pierwsi i jakby nasi urzędnicy wiedzą oczywiście, że nie ma innej opcji. Więc tak, chcieliśmy zostać rodzicami, wiedzieliśmy, że szybciej to nastąpi właśnie w przypadku zostania właśnie rodzicami zastępczymi. I zgłosiliśmy się i wtedy Arife do nas dotarła. W międzyczasie rozpoczęliśmy właśnie procedurę adopcyjną. I drugie dziecko wiedzieliśmy, że od razu zaadoptujemy. Więc tak, w przypadku Arife, jako że jesteśmy rodzicami zastępczymi, nie jest możliwe formalnie, nie jest możliwa zmiana imienia. To jest raz. Druga kwestia, jeżeli byłaby możliwa taka opcja, żeby zmienić jej imię, to nie jestem przekonana do tego, aby dwuletniemu dziecku zmieniać imię. Dwuletnie dziecko, tak jak już mówiłam, jest w jakiś tam sposób świadome. I oczywiście dziecko by się przestawiło na inne imię i tak dalej, ale no nie wiem, no jakoś tak wewnętrznie u mnie to się kłóci. Mam jakieś takie ramy wiekowe, kiedy dziecko jest jeszcze na tyle nieświadome, że nie zauważy tej zmiany tego imienia. Natomiast dwuletnie dziecko jest w szoku, że jest w nowej rodzinie, w nowym otoczeniu. Jeszcze tutaj <laughs> mama mówi w jakimś tam obcym języku do niej, wyobraźcie to sobie. I ja jeszcze ją zaczynam wołać innym imieniem. Zresztą imię Arife mi się podoba. Ja nie lubię popularnych imion. Dla mnie to jest taka bardzo ważna rzecz. Nie lubię popularnych, to znaczy nie mówię, że są brzydkie. Chodzi mi o to, że nie przepadam za popularnymi imionami typu, nie wiem, tak jak, nie wiem, krzykniecie w Turcji Aisha i się obróci, nie wiem, 15 dziewczynek z 50 na przykład, tak? Wolę takie imiona rzadsze. Arife to jest bardzo rzadkie imię, bardzo stare tureckie imię. Babcie z reguły mają tak na imię, więc się ludzie dziwią, ale mi się podoba. Więc tak, w przypadku Arife zmiana była niemożliwa, nawet jakby była możliwa, to raczej byśmy się nie zdecydowali, ewentualnie może byśmy dołożyli jakieś drugie imię. Natomiast w przypadku naszej drugiej córki taka zmiana jest jak najbardziej możliwa i podjęliśmy taką decyzję, że nadamy własne imię. Wybaczcie mi, że się rozgaduję, ale chciałabym, żeby to było jasne i oczywiste. Ja wiem, że tutaj są osoby, które mnie oglądają od długiego czasu, ale sporo nowych osób tutaj dotarło. I nim oni dotrą do tych wszystkich informacji, to po prostu tak staram się w skrócie to wyjaśnić, dlaczego jednej zmieniliśmy imię, drugiej nie zmieniliśmy.
Więc nasza druga córeczka dostała imię wybrane przez nas. I my wcześniej mieliśmy swoje typy imion i one się gdzieś tam zmieniały. Mieliśmy taką listę, ale nie podjęliśmy tej ostatecznej decyzji, dopóki jej nie poznaliśmy, dopóki jej nie zobaczyliśmy. Chcieliśmy ją poznać, zobaczyć i pomyśleć, że to jest właśnie to imię. Więc tak, zależało nam na tym, aby imię było proste, aby imię było właśnie łatwe, proste do wymówienia dla strony tureckiej, dla strony polskiej. Jeżeli to jest tylko i możliwe, to żeby to było imię uniwersalne, zarówno polskie i tureckie. Więc tak, chcieliśmy właśnie takie imię. Mój mąż proponował też dwa imiona, natomiast ja wyszłam z założenia, Arife ma jedno imię, druga córeczka niech też ma jedno imię, to też gdzieś tam ułatwia. Ja mam dwa imiona, długie imiona i wpisywanie, pamiętam, w jakichś tam testach i tak dalej, tych imion, wiecie, tam kodowanie. Ja mam Gabriela Weronika, ja miałam jeszcze długie nazwisko, dalej mam długie nazwisko, więc po prostu wpisywanie tego gdziekolwiek to jest strasznie problematyczne i długo zajmuje czasu. Mój mąż też ma dwa imiona, więc w Turcji jak macie dwa imiona, to czasami niektórzy wołają Was pierwszym imieniem, czasami drugim imieniem, w zależności na co ma ochotę nauczyciel. Na mnie też wołał turecki wykładowca kiedyś Weronika, mimo że mam wpisane to na drugiej pozycji te imię, ale okej. Więc nie chciałam takich nieporozumień, że ktoś będzie tak mówił, czy tak się zwracał do naszej córki. Zresztą właśnie mówię, skoro jest to imię uniwersalne, no to po co, prawda? Jeżeli chodzi o właśnie imię małej, to nie było tak, że ona była bezimiennym dzieckiem oczywiście, bo każde dziecko potrzebuje imion. Imię ona miała nadane przez osobę, która totalnie nie znaczy nic w jej życiu, bo chodziło o formalność. Wiecie, dziecko się pojawia w systemie, musi mieć akt urodzenia, musi mieć dokumenty, dowód osobisty, idziecie do lekarza i tak dalej. No i jakby przebywała w tym domu dziecka, więc do tego dziecka jakoś trzeba się zwracać, więc różnie to bywa. Czasami, no nie wiem, w takich przypadkach, nie wiem, matka zostawia na przykład w szpitalu, czasami pielęgniarka nada, czasami jakiś lekarz nada, czasami to jakiś pracownik właśnie socjalny, pracownik domu dziecka. Różne się tam są przypadki. No i właśnie taka przypadkowa, powiem tak nazwę, przypadkowa osoba nadała przypadkowe imię. Pozwólcie, że ja tego imienia nie zdradzę, bo tutaj chodzi o zachowanie anonimowości naszej córki. Ja wiem, że jest bardzo małe prawdopodobieństwo, ale takich informacji nie chcę przekazywać.
publicznie. Zresztą te imię tak naprawdę nie ma znaczenia, ono zostanie kiedyś po prostu wykreślone. Więc imię zostało jej nadane dla formalnych rzeczy i obecnie takie imię figuruje w jej dokumentach, w papierach. Dopiero te imię zostanie wykreślone i zmienione na nowe po procedurze adopcji, kiedy ona się skończy, kiedy my już zostaniemy przez sędziego przyklepani, że jesteśmy jej rodzicami, to wtedy następuje zmiana dokumentów. Jak się chce zmienić dziecku imię, to wtedy właśnie się zmienia imię w dokumentach, zostają te nowe dokumenty wydane, wszystko formalnie zostaje zmienione. Więc obecnie jak gdzieś idziemy do lekarza czy coś, to ją wyczytują właśnie tym jej imieniem. Tak jak mówię, my nadaliśmy jej nowe imię i te nowe imię funkcjonuje w życiu. Wszyscy tak się do niej zwracają i przez całe życie zwracać się będą. Więc co to jest za imię? <laughs> Już Wam mówię. Imię, które nadaliśmy dla naszej drugiej córki, to imię Adel. I w Polsce funkcjonuje to imię jako Adela, w Turcji jest imię Adel i jest to imię właśnie i w Polsce, które występuje, i w Turcji, ale też ogólnie na świecie. I dlaczego takie imię? Ten typ był w sumie takim faworytem naszym, ale woleliśmy mieć w razie czego jakieś tam inne imiona, jeżeli stwierdzimy, że no nie pasuje to imię do niej, no tak jak wspominałam. I Turcy, Polacy nie mają problemu z wymową, z zapisem, w ogóle na całym świecie też nie ma problemu takiego. Druga rzecz, zaczyna się też na literę A, więc jest Arife Adel, Gökhan Gabi, tak się po prostu <laughs> ułożyło. Ale taką naszą główną motywacją, oczywiście oprócz tego, że imię nam się podoba, bo jest piękne, było to, że zarówno ja i mój mąż jesteśmy ogromnymi fanami piosenkarki Adele. Mamy jej wszystkie płyty, słuchamy jej piosenek, marzymy o koncercie. Może jak się kiedyś dorobimy, to polecimy do Londynu i jak będzie jakiś koncert właśnie Adele. Więc Adele uwielbiamy, kochamy i tak dalej. I imię jest piękne i występuje i tu, i tu. Tak, w Turcji też występuje. Jest ono niezwykle rzadkie, ale występuje i nawet nasi znajomi mają właśnie córeczkę Adele, więc w naszym mieście na pewno są dwie Adelki. Tak, więc takie ma imię nasza druga córka. Bardzo nam się podoba to imię. Wszystkim w sumie się podoba, jak Tylko mnie pytały się moje właśnie najbliższe osoby, rodzina, przyjaciółki o typ i jak tylko wspomniałam o tym imieniu, to wszyscy byli wow, tak, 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 niech będzie to imię i pasuje to imię do niej. I jak zaczęliśmy się do niej zwracać od razu na początku, to się uśmiechała, kiedy słyszała to imię. Także tak, także jest Adele i mówimy do niej oczywiście jakoś, wiecie, tak bardziej słodko to ja, jak to w Polsce, Adelka. Mogę też powiedzieć oczywiście Adela, Adelka. Adeloś po turecku na przykład, Adoś, mój mąż tak mówi do niej często. Także jest Afoś, jest Adoś, <laughs> no. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba to imię i co myślicie o tym imieniu. I jeszcze taka anegdotka akurat, o której się dowiedziałam w ten weekend, tak. Tak. Która potwierdza, że te imię to jest imię przeznaczone dla niej. I tak jak wspomniałam, imię ma po naszej ulubionej piosenkarce nadane. I tak sobie zaczęłam czytać w weekend, w sobotę, informacje o Adele. Chciałam coś sprawdzić na jej temat, właśnie o coś tam o życiu osobistym, i chciałam jakąś informację potwierdzić, czy dobrze pamiętam, czy nie. No i wlazłam sobie na Wikipedię, słuchajcie. I okazało się, że nasza córeczka Adele urodziła się tego samego dnia, co piosenkarka Adele. Aż mi szczena opadła, <laughs> bo ja nie wiedziałam. Jestem fanką, ale no nie aż taką, że pamiętam, kiedy ona ma urodziny. Więc piosenkarka Adele urodziła się 5 maja i nasza córeczka urodziła się również 5 maja. I jak ja to przeczytałam, tak sobie pomyślałam, no to już jest potwierdzenie z góry, bo ja nie wiedziałam o tym, mój mąż też nie wiedział, to nie było zamierzone. To jest potwierdzenie z góry, że to jest jej imię. Także tak, także największa tajemnica obecna na moim kanale została rozwiana. Mamy Arifę i mamy Adelkę. I dajcie mi znać właśnie, co myślicie o jej imieniu, czy Wam się podoba, czy się nie podoba. I słuchajcie, tutaj będę kończyła ten film, już on jest i tak przydługi, ale na sam koniec chciałabym Wam właśnie powiedzieć, że mogę jeszcze nagrać jakiś film z odpowiedziami na Wasze pytania, bo pewnie się takie pojawią. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat adopcji, na temat rodzicielstwa zastępczego, to umówmy się tak, że pod tym filmem możecie te pytania pisać i ja nagram taki film, znowu po prostu odpowiem na te Wasze pytania, ale chciałabym, abyście upewnili się, że już na to pytanie wcześniej odpowiedziałam, bo na moim kanale po historii z Arife, kiedy przedstawiałam Wam Arifę, zrobiłam takie właśnie Q&A na temat właśnie naszej tej historii, na temat domów dziecka, pieczy zastępczej, adopcji w Turcji, więc te filmy postaram Wam się podlinkować w opisie tego filmu. Zajrzyjcie wtedy w opis, postaram się Wam tam podlinkować. Jak macie jakieś pytanie, to najpierw obejrzyjcie sobie proszę tamte filmy, upewnijcie się, że tam jest odpowiedź na to pytanie, bądź też go nie ma. I jeżeli nie ma, nie padło to pytanie wcześniej, to mi napiszcie to pytanie pod tym filmem wtedy. To mi po prostu ułatwi sporo, bo ja nie będę musiała pójść i tam oglądać sobie, przypominać, o czym już mówiłam, na jakie pytanie już odpowiadałam. Także bardzo Was proszę o to. Najpierw zajrzyjcie do tamtych filmów, najpierw sprawdźcie, czy tam w tamtych filmach jest odpowiedź na Wasze pytanie. Jeżeli nie, to piszecie je tutaj i ja postaram się odpowiedzieć. Ale od razu, tak jak mówiłam już wcześniej, uprzedzam, jakieś intymne pytania typu właśnie o historię życia moich córek, ich przeszłość, biologiczną rodzinę i tak dalej, odpowiadać nie będę. Także żegnam się z Wami i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie już niedługo. Pa, pa!